No i siemano, dzisiaj kolejny dzień, drugi dzień pryskania. Ogólnie opryski wczoraj całe żyto, można powiedzieć 70 hektarów pękło niecałe, 60, no to są niecałe 70. I dzisiaj lecimy z rzepakiem. Rzepak normalnie nie do poznania. Piękny kolor, można powiedzieć wręcz czarny. No tutaj jest dosyć wysoki, to jest ta odmiana X-Time Monsantowski. Także pozytywnie to wygląda. Kosztowała w sumie 1000 zł jednostka, ale opłacało się, widzę. Bo zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie super, bardzo mi się to podoba. Dzisiaj pryskamy ogólnie skracanie. A to ja wam powiem zaraz, wyjdziemy na dwór i zobaczymy, jak to wygląda. Jak wygląda w tym roku ten rzepak. No ładnie rozgałęzienia ma, piękne. No jest już, <laughs> zobaczcie, mamy kolano. Jest po kolano. Wystarczyły 2 dni ciepła, a on wystrzelił praktycznie 10 cm. I teraz tak, czym pryskamy? Oczywiście przede wszystkim skracanie, czyli u mnie akurat jest Mepik w ilości 0,4, nie za mocno, bo tutaj już leciała T0 i te T0 okazało się strzałem w dziesiątkę, powiem wam, bo tam gdzie nie jest dopryskane i ogólnie tej regulacji nie ma i ten rzepak jest taki chuchrowaty. Jednak ten tebukonazol, tam chyba 150 gram, 150 gram tebukonazolu poszło i prochloraz. To ja wam później pokażę urywek, jak wygląda. Pojedziemy na po prostu na te pole pojedziemy i wam pokażę, jak wygląda tamten rzepaczek. Momencik, jeszcze coś brudny. Edi nie umył. I ten. Także wam pokażę, jak to będzie wyglądać. O, i tu mamy już jakieś cholerstwo szło i zepsuło. Ale to nic, to jest mała strata. Nie przyczepiajmy się do byle czego. No i teraz tak, powiem wam tak. O tej T0. Ta T0 wtedy był robak, duży naloty robaka i to był super strzał, bo widać efekty. Tam, gdzie jest niedopryskane, dużo, no po prostu widać naprawdę różnicę. Ja wam później pokażę na tamtym polu, jak będę. A teraz tak, wracajmy do tego oprysko, co tu mamy. Widzicie, już praktycznie pąk jest i coś mi się wydaje, że ja zawsze robiłem tak, miałem tradycję, że leciałem tak, T1, czyli jak ma, powiedzmy, jest taki, no taki, o, taki, czyli mniejszy, powiedzmy 15 cm ponad kostkę, to wtedy zawsze leciałem tebukonazol, tam difenkonazol czy coś takiego na tę jedynkę i skracanie pełne Mepik.
I coś tam, coś tam jeszcze. Jakiś robak czy coś. Ale w tym roku T0 okazało się T1, bo ładnie nam, mimo tej temperatury słabej, ten rzepak ładnie wyregulowała nam. Bardzo ładnie ten tebukonazol nam wyregulował. 150 gram tebukonazolu z prochlorazem. I teraz jest już, można powiedzieć, na tę jedynkę za późno. I robię, można powiedzieć, tak. Bo zawsze jeszcze leciałem, można powiedzieć, właśnie jak był mały, ta jedynka. I później leciałem jeszcze na pąka. Ze stroliburyną i oczywiście mikro i takie tam inne. I ewentualnie ostatni termin, żeby prysnąć robaka przed kwitnieniem rzepaku. Ale niestety w tym roku jest inaczej. Po pierwsze, robaka nie ma. Jak zobaczycie sobie, żaden, ja tu szukałem naprawdę, latają jakieś takie malutkie muszki, ale to tak gdzieś widzę jedna gdzieś tam w oddali. Nie ma tego progu szkodliwości przekroczonego, więc robaka w tym momencie nie daję. Wcześniej był robak, tu już teraz nie damy robaka, ale pójdzie dodatkowo, miał być tebu i jakiś tam, może prochloraz nie, ale coś miałem rzucić innego, chyba difenkonazol, ale z racji tego, że na pąk już nie będzie pryskane, bo on zacznie powiedzmy już za tydzień kwitnąć, przypuszczam, i pewnie tak będzie. Tu idzie tak, pół litra stroliburyny, azyks trochę robiny, no i ogólnie wiecie, o co chodzi, amistar pochodne. Z tebukonazolem, tu będzie dawka 150 gram czystego tebukonazolu i do tego jeszcze mepik, czyli skracanie mamy takie, można powiedzieć, petarda i ochrona grzybowa moim zdaniem też powinna być ok. Mimo tego, że nie widać jakichś chorób za bardzo na tych nowych i nawet późniejszych liściach gdzieś tam głębiej nie ma. Jest tutaj na przykład mamy późny ten co był, stary. Choroba jest zasuszona, jak widzicie, uschło to cholerstwo, czyli oprysk T0 zadziałał, wyczyścił nam z tego, co trzeba było wyczyścić. I wygląda zdrowo. Więc teraz dajemy mu ogólnie, tak jak mówiłem, skracanie, bez robaka lecimy, ale jeszcze dodatkowo wrzuciliśmy tak, cynkobor, czyli tam magnez, cynk, bor i jakieś tam mikroelementy też szczegółowe, takie pierdoły. Tam już jest malutko ich naprawdę, tyle co by napluł. I jeszcze do tego amino antystres, też bardzo niska dawka, bo prawie 0,25 kg na hektar. To jest po to tylko, że bo tam są te takie, można powiedzieć, hormony wzrostu, znaczy może hormony nie wzrostu, tylko jakieś tam algi, nie algi i coś takiego, co lepiej rośnie. Po prostu musiałbym to faktycznie wziąć i zobaczyć, co tam jest, o co to chodzi.
No i jeszcze mangan. Mangan był wrzucony. Przede wszystkim mangan, więc mamy całą paletę, na które rzepak wykazuje niedobory. No. Także taka sytuacja. Rzepak no naprawdę idzie w stronę słońca. Zobaczcie, jak on się fajnie łamie. On się kieruje ku słońcu. No pięknie wygląda. W tym roku bardzo ładnie tutaj to wygląda moim zdaniem. Tutaj no ten rzepaczek. Oby padało. Nie za dużo. Bo jak za dużo będzie padać, to będzie źle, bo będą choroby i szlag trafi rzepak. Jak będzie za mało wody, czyli nie będzie w ogóle padać, to będzie słaby plon i zaschnie nam roślina. Także najlepiej, żeby padało raz w tygodniu. To jest takie życzenie moje i dla was wszystkich, żebyście <laughs> mieli taką pogodę, że raz w tygodniu popada, reszta tygodnia świeci słońce. I to by było taki przepis na 6 ton w rzepaku plonu, więc życzę wszystkim, żeby taka aura w tym roku była, żeby było odwrotność tego, co przez te 3 lata dostaliśmy kopniaki w tyłki. Może nie wszyscy, ale my tutaj zachód dostaliśmy bardzo ogólnie. Także dobra. Tyle z dzisiaj info z pola, pryskanie rzepaczku. No rzepaczek zapowiada się bardzo fajnie. Oby było tak dalej jak do tej pory, czyli burze. Tylko później burzy lepiej, żeby nie było w czerwcu, koniec czerwca, jak będziemy mieli kosić, lipiec w sumie. To takie też życzenie pobożne, jak to się mówi. Dobra. Działamy, bo szkoda czasu. Na razie, trzymajcie się do następnego pryskania lub czegokolwiek. Pewnie może będzie coś w końcu z ziemniaków, bo brat już wczoraj 12 ton posadził, mimo awarii, że o trzeciej na polu był z powrotem, ale tam naprawili to, co się zepsuło i ten. I dzisiaj wysadzą 12, 12 ton z następne i pewnie już zaczną kurasa. Czyli 10 hektarów dzisiaj już powinno być posadzone i może jeszcze więcej nawet posadzą. No bo w sumie 12 to tak 4-5 godzin sadzą i to. Takie dwie dwunastki spokojnie można sobie wysadzić na luzie. Także i sadzimy, i pryskamy, i wszystko naraz, można powiedzieć, w tym roku. Szalony rok. Dobra, <laughs> no bo nie będę przedłużał.
No i jeszcze chciałbym tu wam chwilę pokazać różnicę między odmianami. Odmiana liniowa po prawej stronie Irina, odmiana po lewej stronie hybrydowa X-Time Monsantowski. I powiem wam tak, musicie sobie sami sprawdzić i porównać. W sumie możemy wyrwać. A co tam, poświęcę się. Tylko tu są dwa razem, to szkoda. Dajmy je gdzieś jakiś osobno, ładnie będzie. O. Ciekawe, czy wyrwę. Powoli idzie. No i jest. Korzeń. No ten korzeń właśnie, to jest ten problem z tą uprawą, że właśnie zauważyliśmy, że po uprawie Orka, a następnie Cirrus siew, czyli agregat talerzowy z siewnikiem, bardzo ubija tą ziemię i ten rzepak nie chce się wgryzać w ten, no ogólnie w ziemię za głęboko, a w systemie Alien wygląda to o wiele lepiej. Jakoś muszę wam to postawić i pokazać, jak to wygląda. I tu też jakieś wyrwiemy. Tu są o wiele mniejsze te. No idź, o. Tutaj troszeczkę ładniejszy. Może to na ziemi położymy je. Zobaczymy, jaka jest różnica. Otóż tu jest taka różnica. Jak wiecie, hybryda to hybryda. Nie dość, że ma grubszą szyjkę. Tutaj oczywiście pojawił się robal, chowacz, glasówek, jesienią w las. To może być problem z tym. Choroby, stare liście są zaleczone. No i co tu widać? Widać, że rozgałęzienia są o wiele mniejsze jak w liniówce. Także hybryda widać, że jest, nie dość, że jest wyższa. Widzicie o koronę. To jeszcze ma więcej rozgałęzień. Fakt, że była rzadziej siana. To niekoniecznie powiedziane, że liniówka może gorzej sypnąć, ale widzicie, liniówka, dopiero te boczne pędy gdzieś tutaj sobie o wychodzą, a w hybrydzie mamy już takie boczne.
No. A w liniówce takie. Jest różnica. No. Także taka różnica, no jest... No hybryda, no to jest potęga. Bardzo fajnie się krzewi, rozkrzewia. A liniówka, no będzie miała na pewno mniej tych rozkrzewień. Także zobaczymy, jak to będzie w żniwa. Tutaj zbiornik i waga pokaże. Ale i zobaczcie nawet kolorystycznie, jaka jest różnica. Liniówka jest o wiele jaśniejsza. O, jeszcze sarny tam uciekają. Jest naprawdę widać różnicę. Nawet w pokroju widać, że jest wyższa prawa strona. I ogólnie no bardziej mi się podoba ten X-Time, bo ten to taki, no zobaczymy w sumie, co będę mówił. Najważniejsze, żeby padało, tak jak mówiłem wcześniej. Dobra, tyle z dzisiaj, ale pachnie, powiem wam, nie wiem co to pachnie, ale czuć wiosnę normalnie, chyba to to. W końcu mamy drugi dzień pięknej temperatury i słońca. No nic więcej nie trzeba do tego, tylko pryskać na te choroby grzybowe, żeby było zdrowe te nasiona, żeby nie było jakichś tam plewów i w ogóle. Dobra, trzymajcie się, na razie. Do następnego. No i został rzepak załatwiony. Dostał czego chciał. Zostało nam tylko chwasty. Także chwaściki. Idzie lancet, lancet plus, czy coś takiego. I tu mamy, proszę Państwa, doświadczonko. Jak widzicie, coś tu jest nie tak, coś tu zostało źle posiane. Tu brat się chyba zatrzymywał akurat, pewnie sprawdzał, jak sieje. O i otóż tak. Uprawa pasowa w tradycyjny sposób. Czyli co drugą lejkę, ale no co jest, to wychodzi co 25 cm. Pszenica ozima, chwasty są gdzieś tutaj między. Fajnie taka wygląda, taka choineczka, taka szczota. O, To tak wygląda, proszę Państwa. A tutaj mamy standard, czyli zwykły siew. No wygląda to lepiej, równiej, ładniej, ale w tamtym roku, czyli listopad, koniec listopada to było siane, czy w połowie listopada, czy początek, coś takiego. Bratu powiedziałem, żeby hektar obsiał co drugą lejcę, bo chcę sprawdzić, jak to ma się do plonu i ogólnie. Czy wytworzy większy system korzeniowy i w ogóle jak to będzie wyglądało. No, nie wyrwie się. Ładnie się krzewi. Chociaż późno siana, to powiem Wam, że wygląda obiecująco. Oby tak było w żniwach. No a tutaj, nie wiem, korzeń jak korzeń. Ładnie to wygląda. No zobaczymy, co z tego będzie. Czy warto było bawić się i co drugą lejkę robić. <laughs> No zobaczymy. Także dobra. Tyle z dzisiaj. Będzie troszeczkę dłuższy vlog, jak zwykle. I tylko gadanie, gadanie. Nic, żadnych efektów specjalnych nie będzie za bardzo. Trudno. Nieraz tak jest. Nieraz jest taka robota, która po prostu jest nudna. Znaczy, nie, może nudna do oglądania. O, dla mnie taka robota nie jest nudna, bo się cały czas coś dzieje. Co chwilę inne pole, dużo saren i w ogóle i ten. I widoków takich pięknych, pięknych widoków przede wszystkim, tak jak tutaj macie. To są mega widoki. Mnie się podobają bardzo. Dobra, trzymajcie się. Do następnego.